Tak się złożyło, że jak to się nazywa, że jest to e, miejsce stanicy harcerskiej. Kiedy była okazja nabyć to miejsce, to powstała myśl, żeby też taką stanicę zbudować dla młodzieży. No a przy okazji jest to z dala od ulicy, dużo przestrzeni, miejsca, no i dzięki temu możemy sobie korzystać z tego do woli.
Są harcerze łącznie z rodzinami i byli harcerze. Z jakiego terenu? Skąd do nas przyjechali?
Tu głównie są harcerze z Międzyrzeca Podlaskiego, dlatego że środowisko międzyrzeckie ma około no, trzydziestu paru lat, jeżeli chodzi o dawne duszpasterstwo harcerskie, teraz już jest Z H R, że wcześniej to było duszpasterstwo harcerskie.
Spotkanie rodzinne, ale z przesłaniem. Mało tego, pod patronatem marszałka i kolor biało-czerwony.
Tak, no bo akurat w tym roku weszliśmy w projekt Warto być Polakiem pod patronatem marszałka województwa Lubels-,
Województwa lubelskiego.
lubelskiego, tak. Warto być Polakiem, ale to też takie dobre pytanie, bo właśnie dzisiaj akurat z Ewangelii jest dobre pytanie o moją tożsamość, kim ja jestem. A tam nam się pięknie złożyło Polak, chrześcijanin, Polak, Bóg, honor, ojczyzna. To akurat to są takie wartości, które zawsze były bliskie harcerstwu i zawsze były bliskie właśnie idei wychowawczej, którą no, kontynuujemy.
Pieśni harcerskie, pieśni patriotyczne przeplatane, no właśnie czym? Wspomnieniami, opowieściami?
Nie, to jest zazwyczaj na ognisku obrzędowe ma miejsce gawęda. Gawęda to jest taka, można powiedzieć, opowieść z morałem, o tak bym powiedział. Aczkolwiek tutaj jeszcze są pewne świadectwa, właśnie ci, którzy wyszli z naszego środowiska, a którzy po prostu też nie, nie jedną gawędę mówili, a teraz z doświadczenia swojego właśnie dwa słowa na temat, jak postrzegają właśnie to bycie katolikiem, bycie wierzącym, a jednocześnie bycie Polakiem.
Bardzo trudne pytania.
Zgadza się, tym bardziej w naszych czasach wcale nie takie proste. Natomiast wydaje mi się, że gdzieś tak jak to przez, wie, przez wieki było splecione ze sobą jak harcerski sznur, to myślę, że jak ktoś rozumie, co znaczy być Polakiem, to będzie rozumiał, co znaczy być wierzącym. I na odwrót.
I na odwrót. Rozpoczynacie ognisko właśnie obrzędowe. To, co mi się podobało, nieczęsto takim, w takich spotkaniach, spotkaniach uczestniczę, mianowanie strażnika, Tak, tak, to
Strażnika ognia. Tak, to jest, to jest, tak się zaczyna zawsze obrzędowe harcerskie ognisko, gdzie właśnie no, zleca się jednej, dwóm osobom, w zależności od wielkości ogniska, właśnie pilnowanie, by ten ogień nie zgasł. To ma charakter nie tylko taki fizyczny, o tym ognisku mowa, które się płonie, ale także chodzi o ogień, który właśnie zasad, wartości, idei, żeby one właśnie w nas nie zgasły.
e, mamy strażników ogniska, mamy strażników ognia, mamy gawędy. Jak będzie dalej wyglądało dzisiejsze spotkanie?
Tak, a więc najpierw spotkanie zaczęliśmy od mszy świętej, tak, później właśnie jest ognisko obrzędowe, później grill, tak, a jak już troszeczkę się, można powiedzieć, posilimy, zaczynamy od Poloneza na sto par i zaczyna się tańce. Bardzo często towarzyszy nam piosenka, tu na razie jest Ściernisko, albo jest San Francisco, także będzie i polonez, i walc, różnego rodzaju zabawy, także przyciąganie liny, bo to zawsze jest atrakcja. No i tak mniej więcej do apelu Jasnogórskiego razem spędzamy czas.
Bardzo dziękuję za wypowiedź.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Czy, czy pan o to, żeby...
Pierwsza bryka, druga bryka, trzecia bryka, czwarta bryka, piąta bryka, szósta bryka, siódma, ósma i dziewiąta. Drogą pylistą, drogą polną, jak kolorowa panny krajka. Słońce się wznosi nad stodołą, będziemy tańczyć walca. A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie wysoko, a ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie nie wiadomo gdzie.
Dobrze, rozpoczniemy teraz ognisko obrzędowe. Ognisko obrzędowe ma swoją taką zasadę, że jest to ognisko, jak to się mówi, na poważnie, z pieśniami oczywiście. Jest w niej gawęda. Dzisiaj tą gawędę mam nadzieję, że będzie wiele osób mówiło. Mikrofon będzie przychodził. Dobrze, proszę bardzo, zaczynamy ognisko obrzędowe.
O rozpalenie dzisiejszego ogniska poproszę wszystkich drużynowych, którzy tutaj są obecni, byłych drużynowych. W imię Boże.
Ognisko i szumią pnieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje. Rozpaliło się ognisko, dając nam dobrej wróżby znak. Siedłyśmy wszystkie przy nim blisko, bo w całej Polsce siedzą tak. Siedzą harcerki przy płomieniach, ciepły blask ognia skupia je. Wszystko co złe, to szuka cienia, do światła dobro garnie się.
Druh Młodzik Miłosz Tchórznicki i druh natropicielka Karolina Marciniuk wystąp. Przyklęknijcie na prawe kolano. Mianuję was strażnikiem ognia. Baczcie, aby ten ogień nie zgasł zarówno tutaj, jak i w naszych sercach.
Druhny i druhowie, drodzy nasi przyjaciele, na homilii było powiedziane o tym trzecim pytaniu w kontekście wiary. Tak, Pan Jezus pyta, za kogo mnie uważają ludzie, za kogo wy mnie uważacie. I powiedzieliśmy, że z tego jeszcze wynika takie trzecie pytanie, pytanie o moją tożsamość chrześcijańską. Tak to jest, że w historii naszego narodu, w historii naszej ojczyzny, wiara przenika się z narodowością, z patriotyzmem. Od tysiąca lat można też powiedzieć, że dzięki chrześcijaństwu Polska stała się podmiotem na mapie Europy. I można powiedzieć, że od tych tysięcy, od tysiąca lat, tak jak linę się wiąże, to te liny są ze sobą nierozdzielnie związane. Kościół, wiara, Bóg, honor, ojczyzna, Bóg, ojczyzna. I dlatego, kiedy pytamy o tą tożsamość, kim ja jestem, to właśnie kiedy patrzymy na to hasło warto być Polakiem, to to nie jest tylko kwestia promocji, tylko to też jest pytanie o naszą tożsamość. Być chrześcijaninem, być Polakiem. Można powiedzieć, to jest właśnie pytanie o to, co stanowi moją tożsamość, co mówi o mnie jako człowieku żyjącym tu i teraz, w danym kontekście kulturowym, historycznym, w tym miejscu, w tej historii, w tym czasie. Co to znaczy być Polakiem? Co to znaczy być człowiekiem wierzącym, a jednocześnie być Polakiem? Kiedy popatrzymy na wspaniałe wzorce wielkich ludzi w historii Polski, to bardzo często właśnie zazębiały się te dwie przestrzenie, dwie wartości, dwie sfery. Wiara, Bóg i ojczyzna. Patrzymy na Pileckiego, który jest patronem męskiej drużyny.
Patrzymy na żołnierzy niezłomnych, choćby na Mariana Bernaciaka, który walczył pod Rykami, lubelskie. Patrzymy na generała Fieldorfa Nila, patrzymy na Alka, na Rudego. Można mnożyć w nieskończoność tych, którzy i wierzyli w Boga, i byli wspaniałymi Polakami. Z drugiej strony mamy też świadomość, że czasy zaborów, a w tym czasie powstawało harcerstwo, to też ostoja polskości właśnie w Kościele. Różnego rodzaju organizacje, które się gromadzą, by w czasie świąt narodowych właśnie przyjmować komunię świętą, by modlić się za ojczyznę, by modlić się o odzyskanie niepodległości. To także czas komuny i Stefan Wyszyński, prymas tysiąclecia, mówiono o nim niekoronowany król Polski. I znowu sprawy wiary, ojczyzny, gdzieś to wszystko razem splecione. Jan Paweł drugi, znowu sprawy wiary, ojczyzny, gdzieś to wszystko splecione. Mówię to nie przez przypadek, bo coraz bardziej wchodzi dyskusja nad miejscem Boga w wychowaniu człowieka. W bratniej organizacji Związku Harcerstwa Polskiego przyjęto drugą wersję, także tą bez Boga. Jest z Bogiem wersja przyrzeczenia, ale to jest możliwość wersji bez Boga. Wiara, Bóg, Kościół, Ojczyzna. Splecione liny, tak jak w sznurze harcerskim, że trudno je nawet rozdzielić. Jedno przenika na drugie. Dlatego to jest to pytanie o moją tożsamość. Kim jestem? Co to znaczy, że jestem Polakiem? Co to znaczy, że jestem katolikiem? Może takie dwa pytania rzucam. Będzie pieśń. Może ktoś zechce powiedzieć. Mieliśmy tyle tu drużynowych, to myślę, że chyba drużynowym damy głos. W tym kontekście mają swoje doświadczenia, już są ojcami, żonami, mężami, mamami. Mają doświadczenie pracy w tych trudnych czasach. Może warto by było też tak dać jakieś słowo ku pokrzepieniu. Kim jestem? Jaką piosenkę mamy?
Może coś patriotycznego byśmy dali, co? Pałacyk Michla. No to dobrze, to dajmy Pałacyk Michla. Ja już oddaję głos Jarkowi Paprocie. On później będzie dawał głos następnej osobie.
Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch. Pracują za dwóch, za czterech. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, pręż swój młody duch jak stal.
Czuwaj. Prawdą jest, i, i to faktycznie tutaj ksiądz Tomek ma rację, tak, że mm, zarówno państwowość, jak i chrześcijaństwo u nas na, w Polsce, na tych ziemiach, to, to jest ta sama chwila, tak. Od początku samego Kościół, że tak powiem, był potrzebny państwu, państwo było potrzebne Kościołowi, bo to były te struktury jedyne, które wtedy istniały. Kościół jako pierwszy był tą strukturą, która na tych ziemiach weszła w sposób taki sprawny, zorganizowany, która, która Kościół jako instytucja miała w sobie mądrość, miała w sobie wykształcenie, miała w, w sobie jakiś cel i misję, gdzie, gdzie państwo w tej, tak naprawdę dopiero u nas to były ludy, plemiona, które, które szukały w zasadzie jakichś struktur, w ramach których miały działać. Natomiast no, wiadomo, tysiąc lat później to jesteśmy w innym momencie, w innej sytuacji, tak? Kiedy, kiedy te dwie, dwie jednak instytucje idą równolegle do siebie i niekoniecznie i, i nie zawsze używają tych samych narzędzi, tych samych struktur. Natomiast jakby przechodząc bardziej na temat patriotyzmu, bo, bo to jest pewnie temat mi bliższy niż, niż Kościół i na ten temat dywagacje, to ja mam takie spojrzenie może trochę bardziej praktyczne i trochę takie spojrzenie, co ja mogę zrobić i co ja robię, tak? I, i, i ten temat nieraz się pojawia w naszych rozmowach i w domu, i, i w rodzinie, gdzie, gdzie padają szumne hasła e, ojczyzna, patriotyzm, głosuj na tych albo na tamtych, no bo ci są bardziej patriotyczni, a ci są mniej patriotyczni, ale tak naprawdę zawsze, zawsze w takich momentach mówimy, no dobrze, ale taki patriotyzm dla mnie dzisiaj to, to nie jest jakieś wielkie hasło i to nie jest wielkie działanie i to chociaż nomen omen wojnę mamy za granicą, ale to nie jest udział w wojnie na dzisiaj, tak? Hasło patriotyzm, czy co ja robię dla ojczyzny, to jest to, co ja robię wokół siebie, dla mojej małej społeczności. Na ulicy, na której mieszkam, czy, czy, czy dbam o to, żeby, żeby był porządek, na, czy płacę podatek, który jest wykorzystywany na łatanie dróg i, i utrzymywanie przedszkoli i szkół, czy, czy wspieram jakieś lokalne aktywności, które się dzieją, czy biorę udział w trójce klasowej w klasie, czy, czy wspieram nauczycieli, czy też tylko na tych nauczycieli psioczę razem z innymi rodzicami, mówiąc, jak beznadziejna jest edukacja w Polsce. Tak? I, i, i ten patriotyzm mi najbliższy to jest ten patriotyzm, który, który może nie jest przez wielkie P, ale to jest takie działanie, że tak powiem, u podstaw, jeżeli tak można powiedzieć książkowo, tak? Taki patriotyzm, który każdy z nas jest w stanie i na pewno go, do, go czyni mniej lub bardziej. Natomiast kwestie takiej wizji ogólnie, dokąd kraj ma zmierzać i, i, i co my jako naród powinniśmy robić, to zostawiam mądrzejszym od siebie. Mogę głosować w ten lub inny sposób, wybierając wizję, która jest dla mnie bliższa.
Czuwaj. Mam na imię Darek. Budujące jest chyba i przejawem patriotyzmu to, co tutaj się odbywa, czyli jesteśmy, z jakiegoś powodu tu jesteśmy, być może niektórzy y, skuszeni zostali, prawda, smakołykiem, kąskiem, który gdzieś tam się obraca na ruszcie, ale myślę, że nie. Większość z nas, a szczególnie harcerze, y, jakby czujemy potrzebę bycia razem, czujemy potrzebę rozmawiania, spędzania ze sobą czasu, kształtowania siebie. Budujące jest to, że harcerze od zawsze, bynajmniej dla mnie i dla wielu z nas, i harcerstwo było taką ostoją właśnie patriotyzmu, to znaczy tam uczyliśmy się patriotyzmu, ale rozmawialiśmy o patriotyzmie też i pewnie rozmawiacie, ale chyba bardziej uczyliśmy się tego, jak być Polakiem, jak być synem, jak być córką, jak być harcerzem drużynowym, jak być, jak być kolegą w klasie. I to wszystko to też jest patriotyzm, to znaczy bycie Polakiem od tego się zaczyna, czyli patriotyzm będzie taki, jakimi my będziemy, patriotyzm będzie taki, jakimi będziemy ludźmi, jak będziemy wychowywać nasze dzieci. I, i niekoniecznie mówić o tym, ale bardziej chyba decydujące jest to, jak żyjemy, co sobą przedstawiamy, jak, jak wygląda nasz dzień, jak wyglądają nasze wybory życiowe. To wszystko buduje nas w patriotyzmie i to jest moim zdaniem postawa, tak jak w wychowaniu dzieci, tak i w patriotyzmie i w przekazywaniu tego patriotyzmu kolejnym pokoleniom. Postawa jest ważniejsza niż rozmowa, czyli postawa, przykład taki, jaki dajemy, słuchajcie, jest ważniejszy niż to, czy będziemy mówić o tym. I jeżeli będziemy dobrymi Polakami, to możemy nie martwić się o patriotyzm. Jeżeli będziemy dobrymi ludźmi, to nie, to nie musimy się martwić o patriotyzm. Ksiądz Tomasz wspomniał tutaj o, o tym przyrzeczeniu, o, o tym wersji takiej też bez Boga. Oczywiście Każdy ma prawo wyboru, jakkolwiek gdzieś to harcerstwo i ideały harcerskie, które przyświecały, które przyświecają wielu drużynom, szczególnie tym tutaj, to jednak jest Bóg. To znaczy nie wyobrażam sobie za bardzo kształtowania patriotyzmu jakby no bez Boga. Dlatego, że tak jak powiedziałem, najpierw zaczynamy od tego, jakim jesteśmy ludźmi i dopiero będziemy, nieważne jakie piastujemy stanowiska, czym zajmujemy się w życiu, to to rzutuje i to determinuje to, co sobą przedstawiamy i czy jesteśmy dobrymi patriotami, czy jesteśmy dobrym przykładem dla tych młodych harcerek, harcerzy, którzy tutaj są. Także myślę, że patriotyzm, to tak nawiążę teraz do tego, co powiedział Jarek, zaczyna się od nas i od naszego takiego ogródka. Także budujące jest to, że jest nas tutaj tylu, tyle osób, którzy pewnie gdzieś czują i rozumieją i, i, i mają, jeśli nie takie same, to podobne wartości.
A z Wilna pójdziemy aż do Lwowa, a z Wilna pójdziemy aż do Lwowa, zobaczyć, czy Polska już gotowa. O, i to jest dobre pytanie do Magdy.
Czy Polska już gotowa?
Właśnie, na co?
Witam serdecznie, czuwaj. Warto być Polakiem. Hasło naszego spotkania. Warto być w rodzinie. Myślę, że to też takie hasło, które potrzebne jest, żeby głosić w dzisiejszym świecie. I warto być harcerką i harcerzem, tak podsumowując, bo ja osobiście w harcerstwie nauczyłam się być Polką, nauczyłam się, jak czynić dobro drugiemu człowiekowi właśnie w Polsce, w naszym kraju, w naszej małej ojczyźnie, na Podlasiu. Także tutaj dzisiaj to chciałabym skierować takie przesłanie do rodziców, do was, aktualnych harcerek i harcerzy, że warto być w tej organizacji, warto wspierać tych młodych ludzi, często w takich trudnych też momentach dojrzewania i takich trudnych decyzji czasami, czy zostać, czy, czy pójść inną drogą. Myślę, że harcerstwo to patriotyzm, to rodzina, to takie podstawowe, dobre wartości, które należy pielęgnować. Dziękuję.
Bardzo pięknie, słuchajcie. No zostało nam jeszcze tylko wyciągnąć do głosu szefa wojowników Maryi na Międzyrzec.
Tak. Mariusz, tu byłeś w harcerstwie? Był, ale krótko.
Witam, szczęść Boże. Ja po prostu tak bym chciał krótko powiedzieć yy, na ten temat. No niestety nie mam tak, yy, takiej dobrej wymowy jak ksiądz Tomasz. Yy, dla mnie być Polakiem to przede wszystkim być chrześcijaninem. To jest podstawa. Yy, w harcerstwie byłem bardzo krótko niestety, ale też tam się nauczyłem właśnie yy, tego właśnie, jak yy, szanować właśnie yy, innych ludzi właśnie, jak być dobrym. To były takie pierwsze kroki właśnie, jeżeli chodzi o, o ojczyznę i właśnie tam tego się właśnie nauczyłem. Mówię, a dla mnie przede wszystkim być dobrym Polakiem to być dobrym chrześcijaninem. To jest bez Boga ani do proga, z Bogiem choćby za morze.
O, ładnie zostało powiedziane. Dobrze, czy ktoś chciałby jeszcze słowo powiedzieć, bo to jest ostatni moment.
Dziękuję, dziękuję. E, chciałem tylko powiedzieć, mój polski taki niedobry jest, dlatego że e, no, tak naprawdę mój pierwszy rok tu w Polsce jest. Ja urodziłem się w Łodzi i po dziesięciu miesiącach moja rodzina wysłana była, znaczy wysłana, sama wyjechała do Niemiec. Zamieszkałem dwadzieścia lat. Potem po dwadzieścia lat wyjechałem dwadzieścia lat następny do Kanady. Tam poznałem moją żonkę, e, co mi też pomogła z tą drogą do Boga. E, zaraz do tego coś innego powiem. I teraz jedenaście lat, jedenaście miesięcy temu przyjechaliśmy z powrotem tutaj do Polski z całą rodziną. Mamy trzy córeczki, dlatego że Polska, ja myślę, jeszcze jeden kraj, co został na tym świecie, co można wychować dzieci jako normalną rodziną i gdzie jeszcze Kościół katolicki nasz jeszcze ma dobry fundament, co jeszcze funkcjonuje i stabilny jest i się nie kłania przed politykami i tą polityczną e, sprawami, co się dzieje na świecie. E, z powrotem do Niemców. E, ja widziałem z moimi własnymi oczami, co się dzieje z krajem, co patriotyzm jest wyduszony przez historię niemieckiej. Tam w Niemczech nie jest nikt dumny na flagę i tak samo na e, być Niemcem w ogóle. W tym samym czasu też, jak mieszkałem tam dwadzieścia lat, Bóg jest wyrwany w sercach dzieci, szkołach katolickich i jak masze ludzie i państwo, co patriotyzm nie egzystuje i Bóg w sercach nie egzystuje, to tylko zostało marionetki, co z nimi można robić co się chce i dokładnie to się dzieje teraz w tym kraju.
Jak mieszkaliśmy w Kanadzie, to samo się teraz zaczyna. I tam też Kościół katolicki już, no ja bym powiedział, tylko ma nazwisko katolickie na kościoły krzyż, no i już niedługo będzie tylko kawałek chleba do oddania, tylko od komunii to mała mowa jest tam prawdziwa. Dlatego my też przyjechaliśmy do Polski, e, dlatego że my widzimy tylko tutaj jeszcze możliwość wychować dzieci. Dlatego, że Polska nie tylko ma piękną historię, czystą historię i ma też jeszcze e, silny kościół. I tutaj można dzieci wychować. Jak tu przyjechałem, pierwsza rzecz, co widziałem, zobacz, Edytka, moja żona, zobacz, co to stoi, warto być Polakiem. No i tutaj się czujemy po prostu, no, jak w domu naszym. I chciałem wam powiedzieć, że być Polakiem jest naprawdę dobry czas i możemy być dumni, dlatego że mówię, historię mamy piękną, silną i um, Kościół mamy za plecami silny, co w innych krajach już naszej wierze czy wiary już nie egzystuje. I mamy jeszcze możliwość dobrze wychować następne generacji, co przyjdą. Tylko to jeszcze to słowo, że to też czeka nas tutaj. Tutaj powoli widać, powoli, że spróbują za plecami też wejść do tego kraju, tylko to są inne drogi, inne haki, co te większe sfery spróbują dojść. Dlatego Niemcy miały historię, to było łatwo z nimi. Kanada i Ameryka tak samo, Francja, Anglia, inne bajki tak samo. Potem proszę was wszystkich, rodziców, uważajcie na dzieci wasze, uczcie dobrze patriotyzmu, tak samo jak katolicyzmu, że dzie- dzieci będą wychowane w normalnych rodzinach i naprawdę Słowo Boga jest tak ważne w naszych rodzinach, że będą wiedzieć, kogo oni są i dla kogo oni też tutaj żyją. No to wszystko tak naprawdę.
Dziękuję bardzo Kamilowi. Tak, tutaj Kamila poznałem w czasie rekolekcji w parafii Stanisława w Siedlcach. Będąc tutaj na, na miejscu, my naprawdę wielu rzeczy nie zauważamy, które się dzieją obecnie na świecie. I też to jest bardzo ważne, żebyśmy umieli y, wzmacniać to, co jeszcze możemy wzmocnić, bo no tak, ten czas Kościoła nie tylko walczącego, ale myślę, że i w ogóle człowieka, który ma walczyć o to, co jest dla niego ważne. To jest bardzo ważne. Już do odwrotu głos trąbki wzywa. A Staje wiara w ordynku, serca biją zgodny ton. Każda twarz się uniesieniem płoni, każdy laskę krzepko dzierży w dłoni, a z młodzieńczej się piersi wyrywa pieśń potężna, pieśń jak dzwon. Każda twarz się uniesieniem płoni, każdy laskę krzepko dzierży w dłoni. Tak, i pleciemy teraz kręgi. Tak. Ogniska już dogasa blask braterski. Lećmy krąg wieczornej ciszy w świetle gwiazd. Ostatni uścisk rąk. Kto raz przyjaźni poznał moc, nie będzie trwonił słów. Przy innym ogniu w inną noc, do zobaczenia znów. Nie zgaśnie tej przyjaźni żar, co połączyła nas. Nie pozwolimy, by ją starł nieubłagany czas. Kto raz przyjaźni poznał moc, gdzie trwonił słów, przy innym ogniu w inną noc, zobaczenia znów. I uściśnijmy sobie ręce. Czuj, czuj! Czuwaj! Czuj, czuj! Czuwaj! Czuj, czuj! Czuwaj, czuwaj, czuwaj!